Do przodu. Szasę, prawa tył. Mambo. Cztery strony. Cztery kolana. Do przodu lewa akcent. Szasę tył lewa. Mambo. Cztery strony. I cztery kolana. I początek. Przód, prawa. Szasę prawa. Mambo. Cztery strony. I cztery kolana. Lewa do przodu, prawa akcent. Szasę lewa. Mambo. Cztery.
Zajęcia Latino Dance wyzwalają ekspresję i indywidualne zamiłowanie, naszą pasję do tańca. Są to zajęcia typowo choreograficzne, w związku z czym jest tam bardzo dużo choreografii, zajęć, układów choreograficznych typu mambo, chassé. Są to zajęcia przeznaczone dla różnych osób, osób, które lubią tańczyć i lubią poruszać biodrami, obręczą barkową. Są to zajęcia, w których osoba wyraża własną osobowość, wykazuje, kim jest tak naprawdę i dowiaduje się, jakie możliwości ma własne ciało.
Prawa przód. Szasę prawa tył. Mambo prawa. Cztery strony, mambo. Cztery kolana. Do przodu lewa i akcent. Szasę lewa. Akcent. Mambo. Cztery kolana. Prawa marsz.
Lekcje Latino Dance są to lekcje typowo choreograficzne, w związku z czym nie wzmacniamy tam mięśni, jedynie powodujemy wysmuklenie naszej talii oraz spalanie tkanki tłuszczowej. Stają one w przeciwieństwie do zajęć typowo wzmacniających typu shape, gdzie tam wzmacniamy mięśnie i wysmuk- nie wysmuklamy naszej sylwetki, tylko spalamy tkankę tłuszczową.
Dla mnie Latino Dance to wspaniała zabawa. Przy tańcu relaksuję się po całym dniu pracy.
Szasę prawa tył. Mambo do boku. Cztery strony. Cztery kolana. Lewa do przodu, prawa akcent. Lewa szasę tył. Mambo. Cztery strony.
Cztery kolana. Prawa przód. Szasę, szasę tył. Mambo. Cztery strony. Cztery kolana. Do przodu lewa. Szasę lewa. Mambo. Cztery strony.